Dziś swoje święto mają wszystkie mamy. To świetny dzień, żeby nie tylko złożyć życzenia naszym mamom, ale również podziękować im za ich trud włożony w nasze wychowanie. My dziś z mikrofonem i kamerą Radia pięć zapytaliśmy suwalczan, jaka jest ich mama. Wszyscy zgodnie twierdzili, że właśnie jego matka jest najlepsza na świecie.
Moja mama jest bardzo dobra, kocha mnie, przytula, pomaga mi, jak mam złe humory. Na przykład jest miła i bardzo mnie kocha. Zawsze mi pomaga.
Miła, sympatyczna, przyjemna. Jest bardzo miła, pomocna, zawsze uśmiechnięta.
Szanuję ją, podziwiam, wychowała mnie.
W sumie mam tylko matkę i jest dla mnie i ojcem, i matką, dlatego na pewno jest bardzo ważną osobą dla mnie.
Dzieci swoim mamom życzą dziś przede wszystkim zdrowia i pociechy ze swoich dzieci.
Życzenia dla mamy, no wszystkiego najlepszego, szczęścia, uśmiechu. No, żeby, yy, nie wiem, żeby miała ze mnie jakąś pociechę.
Przygotowuję dla mamy prezent, a życzenia bym chciała złożyć takie, żeby mama była zawsze zdrowa, szczęśliwa, uśmiechnięta i pogodna.
Chciałabym, aby mama żyła bardzo długo, aby była szczęśliwa, radosna, uśmiechnięta. Żeby była szczęśliwa, radosna, była zdrowa i miała dużo marzeń.
Żeby była zdrowa, żeby długo żyła, była szczęśliwa i zawsze uśmiechnięta.
A same mamy podkreślają, że macierzyństwo to wspaniała sprawa i z uśmiechem na twarzy wspominają nawet te nieprzespane noce.
Jestem po raz drugi mamą, bardzo szczęśliwą. Mam wspaniałe dwie córeczki, jedna jest w szkole, jedna z mamusią. No jest pięknie, bardzo fajne uczucie.
No nie jest łatwy kawałek chleba, jednak to wymaga dużo pracy, niedospanych nocy, potem szkoła. Zależy jeszcze, jakie dzieci mają charakter.
Po prostu widzę, jak dzieci dorastają, mam wszystko na uwadze i razem z tym, z nimi się cieszę tym wszystkim.
Pomaga poznać y, swoje uczucia, wydaje mi się przede wszystkim. Uczy cierpliwości.
Dopóki małe, to szczęście i radość. Ale jak podrosną, to ona coś na ten temat wie. Ta moja córeczka, co ja myślę o takich dzieciach grzecznych.